Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że kręcisz się w kółko? Budzisz się rano i zanim jeszcze postawisz stopy na podłodze, już czujesz ciężar na ramionach. To tak, jakby twoja dusza była zmęczona, wyczerpana, bez kierunku. Starasz się zachować pozory, ale w środku jest zduszony krzyk: Boże, dokąd mam iść? Co mam robić? A potem nadchodzą te chwile ciszy. Modlisz się, wołasz, ale nic nie słyszysz. I to boli. Boli nie wiedzieć, czy jesteś na właściwej drodze, czy podejmujesz właściwe decyzje. Patrzysz na swoje życie i wydaje się, że nic się nie rusza. Próbujesz uporządkować myśli, robić plany, wyznaczać cele, ale w głębi duszy wciąż czegoś brakuje. Jest pustka, której nie możesz wypełnić. I tu jest problem. Chcesz słyszeć Boga, ale szukasz odpowiedzi w niewłaściwych miejscach. Chcesz wskazówek, ale wciąż próbujesz wszystko kontrolować. Mówisz, że ufasz Bogu, ale kiedy On nie mówi w twoim czasie, przejmujesz stery z powrotem. Próbujesz rozwiązać wszystko po swojemu, a kiedy coś idzie nie tak, pytasz, dlaczego Bóg na to pozwolił. Pozwól, że ci coś powiem. I może to trochę zaboli, ale to konieczne. Dopóki będziesz upierać się przy zarządzaniu swoim życiem bez Boga, nic nie zadziała. Możesz biegać, możesz planować, możesz się maksymalnie starać, ale jeśli nie będzie to kierunek Ducha Świętego, tylko się wyczerpiesz na próżno. Biblia mówi w Jana 16:13. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie będzie mówił sam od siebie, ale powie wszystko, co usłyszy i oznajmi wam przyszłe rzeczy. Duch Święty nie jest odległym głosem. Nie jest szeptem zagubionym w hałasie twojego życia. On mówi. Ale pytanie brzmi, czy słuchasz? Wiesz, co robi wiele osób? Proszę Boga o wskazówki i w następnej minucie zaczynają pytać wszystkich, co mają robić. Szukają odpowiedzi w ludzkich radach, mediach społecznościowych, w opiniach ludzi, którzy nawet nie znają Boga. A kiedy czują się jeszcze bardziej zdezorientowani, wracają do Boga i mówią: Panie, dlaczego nie mogę Cię usłyszeć? Wiesz, dlaczego nie słyszysz? Ponieważ Duch Święty nie krzyczy, nie rywalizuje z hałasem Twojego życia. On mówi w ciszy, w intymności, w poddaniu. Jeśli czekasz, aż Bóg ześle grzmot z nieba, aby pokazać Ci drogę, tracisz małe, codzienne wskazówki, które On już Ci daje. Chcesz słyszeć Boga? Więc zatrzymaj się. Ucisz swój umysł. Zrezygnuj z potrzeby kontroli. Jeśli chcesz, aby Duch Święty cię prowadził, musisz być gotowy iść, nawet gdy nie do końca rozumiesz, dokąd On cię prowadzi. Być może czekasz na konkretną odpowiedź, a Bóg daje ci inny kierunek. Być może upierasz się przy drodze, którą On już zamknął, ale jesteś tak skupiony na próbie ponownego otwarcia tych drzwi, że nie zauważasz nowych drzwi, które On już postawił przed tobą. Ja już to przeżyłem.
Ja już walczyłem z Bogiem, próbując robić rzeczy po swojemu. I mogę ci z całą pewnością powiedzieć, nie warto. Za każdym razem, gdy próbowałem forsować coś, czego Bóg nie aprobował, tylko się raniłem, tylko się frustrowałem. I w końcu zdałem sobie sprawę, że gdybym poczekał, gdybym zaufał, uniknąłbym tyle bólu. I być może to właśnie Bóg mówi do ciebie dzisiaj. Przestań walczyć z Jego kierunkiem, przestań próbować przekonać Boga, aby zrobił po twojemu. Przestań upierać się przy tym, na co On już powiedział nie. Kiedy będziesz gotów puścić, oddać, przestać próbować wszystko kontrolować, wtedy zobaczysz Jego rękę w działaniu. Duch Święty nie jest tylko odległym pomocnikiem. On jest tym, który jest w tobie, który cię wzmacnia, który wstawia się za tobą, kiedy nawet nie wiesz, o co się modlić. On jest twoim doradcą. On wie, co jest przed tobą. On widzi dalej, niż ty możesz zobaczyć. A jeśli dzisiaj On zamyka drzwi? A jeśli dzisiaj pozwala, aby coś się w twoim życiu zawaliło, ponieważ ma dla ciebie coś lepszego? Czy ufasz na tyle, aby to zaakceptować? Wiem, że to trudne. Wiem, że boli. Wiem, że są chwile, kiedy wydaje się, że Bóg o tobie zapomniał. Ale pozwól, że ci powiem. On nigdy o tobie nie zapomniał. On tam jest, czekając, aż przestaniesz się opierać i po prostu zaufasz. Nie musi być tak trudno. Próbowałeś już robić po swojemu i widziałeś, że to nie działa. Więc może teraz spróbuj po Bożemu? Poddaj się. Módl się naprawdę. Rozmawiaj z Bogiem, a potem czekaj. Ufaj, że On kieruje twoimi krokami, nawet gdy nie widzisz całej drogi. A wiesz, co się dzieje, kiedy tak robisz? Przychodzi pokój. Ten pokój, którego tak bardzo pragniesz, to bezpieczeństwo, którego szukasz. One nie pochodzą z posiadania wszystkich odpowiedzi. One pochodzą z wiedzy, że jesteś we właściwym miejscu, podążając za właściwym głosem, we właściwym czasie. Napisz w komentarzach: Jezu, jesteś moją tarczą, jeśli czujesz Jego ochronę w swoim życiu. Wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Duch Święty już działa w twoim życiu w tej chwili. Możesz tego nie czuć, możesz tego nie widzieć, ale On działa. Być może czekasz na wielki ruch, coś widocznego, głośną odpowiedź, ale Bóg często działa w ciszy. On cię kształtuje, przygotowuje, porusza obszary twojego serca, o których nawet nie wiedziałeś, że potrzebują naprawy. I muszę ci to powiedzieć, czekanie jest częścią procesu. Wiem, że nie lubimy czekać. Lubimy szybkość, skróty, natychmiastowe rozwiązania. Chcemy odpowiedzi w prędkości kliknięcia, chcemy, aby Bóg mówił w naszym czasie i po naszemu. Ale Bóg nie działa według naszego zegara. On działa we właściwym czasie.
A kiedy to zrozumiesz, niepokój traci nad tobą władzę. Ponieważ zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, Bóg porusza elementy, o których nawet nie masz pojęcia. Ile razy patrzyłeś na sytuację i myślałeś, to jest całkowicie poza kontrolą? Ale potem, z czasem, zdawałeś sobie sprawę, że Bóg organizował wszystko w sposób, w jaki nigdy sam byś nie potrafił? Mnie to spotkało wiele razy. Mógłbym wymienić wiele sytuacji, w których myślałem, że wszystko idzie od złego do gorszego, ale Bóg tak naprawdę uwalniał mnie od czegoś lub przygotowywał mnie na coś większego. A wiesz, jaki jest problem? My się opieramy, walczymy z tym. Próbujemy trzymać się tego, co Bóg już nam każe puścić. Dlaczego tak robimy? Ponieważ się boimy. Boimy się nieznanego. Boimy się, że jeśli całkowicie oddamy się Bogu, On zaprowadzi nas w miejsce, w które nie chcemy iść. Ale pozwól, że cię zapytam, czy myślisz, że Bóg zaprowadziłby cię w złe miejsce? Czy naprawdę wierzysz, że On nie wie, co jest dla ciebie najlepsze? Problem nie leży w Bogu. Problem leży w naszym zaufaniu. Mówimy, że ufamy, ale przy pierwszej okazji wracamy do chęci kontroli. Mówimy, że chcemy być prowadzeni przez Ducha Świętego, ale chcemy iść tylko wtedy, gdy On zaprowadzi nas tam, gdzie już zaplanowaliśmy. Jeśli naprawdę chcesz być prowadzony przez Boga, musisz być gotów iść na ślepo. Tak, dokładnie tak. Bóg nie pokaże ci całej drogi na raz. On pokaże ci następny krok. Tylko tyle. A kiedy zrobisz ten krok, On pokaże ci następny. Ale musisz zrobić ten pierwszy krok w wierze. Być może tym pierwszym krokiem jest zaprzestanie upierania się przy czymś, co Bóg już ci pokazuje, że nie jest dla ciebie. Być może jest to wybaczenie komuś, nawet gdy wszystko w tobie chce żywić urazę. Być może jest to porzucenie nawyku, który oddala cię od Boga. Być może jest to po prostu nauczenie się odpoczywać i ufać. Cokolwiek to jest, Duch Święty już z tobą rozmawia. Czujesz to. Wiesz, o czym mówię. Ale pytanie brzmi, czy jesteś gotów być posłusznym? Posłuszeństwo nie zawsze jest łatwe. Czasami boli. Czasami oznacza zrezygnowanie z czegoś, co uważaliśmy za niezbędne. Ale oto sekret. Kiedy jesteś posłuszny, doświadczasz nadprzyrodzonego pokoju Bożego. Widzę tak wiele osób cierpiących, uwięzionych w cyklach bólu, udręki, frustracji, a często korzeniem tego wszystkiego jest prosta rzecz. Nie są posłuszni Bogu. Duch Święty mówi, ale oni to ignorują.
On daje znaki, ale oni wolą podążać za własnymi pragnieniami. On zamyka drzwi, ale oni próbują je wyważyć. A potem, kiedy wszystko idzie źle, pytają: Boże, dlaczego to się stało? Pozwól, że powiem Ci coś z całą szczerością. Zbieramy to, co zasialiśmy. Jeśli chcesz doświadczyć pełni Boga, musisz być gotów podążać za Jego głosem, nawet gdy to nie ma sensu. I być może teraz myślisz, ale co jeśli się pomylę? Co jeśli mylę głos Boga z moimi własnymi myślami? Rozumiem Cię. Ta wątpliwość jest prawdziwa, ale oto prawda. Bóg jest większy niż Twoje błędy. Jeśli Twoją intencją jest naprawdę podążanie za Nim, On nie pozwoli Ci się zgubić. Nawet jeśli pójdziesz złą drogą, On wie, jak Cię sprowadzić z powrotem. Ważne jest, abyś był w ruchu, szukał, modlił się, słuchał. Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest sparaliżowanie się strachem przed popełnieniem błędu. Bóg nie oczekuje, że będziesz miał wszystkie odpowiedzi. On oczekuje, że zaufasz. A to zaufanie musi być prawdziwe. Nie może być tylko z ust. Musi być czymś głębokim, czymś, co definiuje sposób, w jaki żyjesz. Znasz ten pokój, którego tak bardzo pragniesz? To bezpieczeństwo, które sprawia, że śpisz spokojnie, bez strachu o jutro? Ono przychodzi, kiedy przestajesz próbować wszystko rozumieć i po prostu odpoczywasz w Bogu. Odpoczynek nie oznacza bycia pasywnym. Oznacza to dalsze podążanie, ale bez dźwigania ciężaru, którego Bóg nigdy nie prosił cię, abyś dźwigał. Ilu z was jest zmęczonych, wyczerpanych, prowadzących życie chrześcijańskie, które bardziej przypomina brzemię niż wolność? Być może dlatego, że nie nauczyliście się jeszcze pozwolić Bogu być Bogiem. Nie musisz wszystkiego dźwigać sam. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Musisz tylko podążać za głosem Ducha Świętego krok po kroku. I obiecuję ci, kiedy to zrobisz, twoje życie nigdy nie będzie takie samo. Zobaczysz drzwi otwierające się tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko mury. Zobaczysz odpowiedzi przychodzące z nieoczekiwanych miejsc. Poczujesz lekkość, której dawno nie czułeś, ponieważ teraz nie walczysz już z Bogiem. Płyniesz z Nim. A kiedy płyniesz z Bogiem, wszystko się zmienia. Więc posłuchaj mnie. Przestań się opierać, poddaj się. Pozwól Bogu cię prowadzić. I przygotuj się na to, aby zobaczyć nadprzyrodzone wydarzenia w swoim życiu. Napisz w komentarzach: Duch Święty jest moim pokojem. Jeśli czujesz, że tylko On może ukoić twoją duszę. Muszę, abyś coś teraz zrozumiał. Nie mówię o teorii. Nie mówię o pięknym pomyśle, który dobrze wygląda na papierze. Mówię o czymś realnym, o czymś, co zmienia życie, o czymś, co zmieniło moje życie i może zmienić twoje.
Nie możesz tak dalej żyć. Nie możesz dalej dźwigać tego ciężaru, który nie został dla ciebie stworzony. Bóg nie stworzył cię, abyś żył w udręce, pełen strachu, desperacko próbując utrzymać wszystko pod kontrolą. To nie jest życie. To nie jest wolność. To jest niewola. A co najgorsze, przyzwyczaiłeś się do tego. Przyzwyczaiłeś się do życia w napięciu, czekając na najgorsze, zawsze nieufny. Przyzwyczaiłeś się do zasypiania z ciężkim sercem i budzenia się bez nadziei. Przyzwyczaiłeś się wątpić, czy Bóg naprawdę się tobą opiekuje. Ale pozwól, że ci powiem. To nie jest normalne. To nie jest to, co Bóg ma dla ciebie. Bóg ma coś znacznie większego, coś znacznie głębszego. Pokój, który wykracza poza zrozumienie. Odpoczynek, którego świat nie może zaoferować. Ale musisz podjąć decyzję. Ale nie puszczasz. Mówisz, że ufasz, ale w głębi duszy boisz się naprawdę zaufać. Boisz się, że jeśli puścisz, Bóg cię nie przytrzyma. Boisz się, że jeśli nie będziesz sprawować kontroli, wszystko się zawali. Ale posłuchaj mnie uważnie. To nie ty cię podtrzymujesz. To nie ty trzymasz swoje życie w rękach. To Bóg. A On nigdy nie zawodzi. Nigdy. Przeszedłem przez chwile, w których myślałem, że moje życie się zawali. Chwile, w których wszystko, co znałem, się waliło. A wiesz, co się stało? Bóg mnie przytrzymał. I On ciebie też przytrzyma. Ale musisz puścić. Musisz przestać walczyć z tym, co Bóg robi. Musisz przestać upierać się przy tym, co On już powiedział, że nie jest dla ciebie. Jesteś zmęczony, ponieważ marnujesz swoje siły w złym kierunku. Jesteś wyczerpany, ponieważ próbujesz być swoim własnym zbawicielem. Ale nie możesz się zbawić. Nie możesz sam siebie prowadzić. Potrzebujesz Ducha Świętego, a On tam jest. Teraz. On nie jest daleko. On nie jest niedostępny. On jest w tobie, czekając, aż przestaniesz walczyć i zaczniesz słuchać. Czy zauważyłeś, jak świat jest pełen hałasu? Jak zawsze jest coś, co rozprasza, zawsze coś, co wypełnia umysł, zawsze jakiś głos, który próbuje na ciebie wpływać. Musisz uciszyć ten hałas. Musisz się na chwilę odłączyć i po prostu posłuchać. A kiedy posłuchasz, zdasz sobie sprawę, że Bóg zawsze mówił. On zawsze prowadził. Ty byłeś zbyt zajęty próbą kontrolowania wszystkiego, aby to zauważyć. Ale teraz nadszedł czas. Nadszedł czas, aby przestać próbować dźwigać samemu to, o co Bóg już prosił cię, abyś oddał. Nadszedł czas, aby naprawdę zaufać. I nie mówię o powierzchownym zaufaniu, które trwa tylko do czasu pojawienia się następnego problemu. Mówię o prawdziwym, całkowitym oddaniu, bez zastrzeżeń. Jeśli Bóg powie idź, pójdziesz. Jeśli Bóg powie czekaj, będziesz czekać. Jeśli Bóg powie puść, puścisz. Ponieważ teraz nie żyjesz już po to, aby robić rzeczy po swojemu.
Teraz żyjesz po to, aby podążać za głosem Boga, a to wszystko zmienia. To zmienia sposób, w jaki postrzegasz wyzwania. To zmienia sposób, w jaki radzisz sobie z problemami. To zmienia sposób, w jaki śpisz w nocy. Ponieważ teraz nie musisz już mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz już wiedzieć, co się stanie jutro. Musisz tylko zaufać. I chcę, abyś podjął tę decyzję teraz. Chcę, abyś zamknął na chwilę oczy i porozmawiał z Bogiem. Powiedz Mu, że jesteś zmęczony samotną walką. Powiedz, że chcesz nauczyć się słuchać Jego głosu. Powiedz, że chcesz być prowadzony przez Ducha Świętego. A potem czekaj, czekaj w ciszy. Nie próbuj wypełniać tej chwili pustymi słowami. Po prostu bądź cicho i zdaj sobie sprawę, że Bóg już tam jest. On jest z tobą. On nigdy nie odszedł od ciebie. A teraz On czeka, aż w końcu podejmiesz tę decyzję. Nie potrzebujesz ciężkiego życia. Nie musisz żyć w lęku i niepokoju. Nie musisz dłużej dźwigać tego ciężaru. Wystarczy, że się poddasz. A kiedy to zrobisz, zobaczysz, co to znaczy prawdziwie żyć. Zrozumiesz, co to znaczy mieć pokój pośród burzy. Przekonasz się, że Bóg zawsze miał wszystko pod kontrolą, a teraz w końcu zdecydowałeś się zaufać. I to jest najlepsza decyzja, jaką mogłeś podjąć. Napisz w komentarzach: Boże, pragnę Twojej woli, jeśli rezygnujesz ze swoich planów, aby dostosować się do Jego. A teraz, gdy zdecydowałeś się zaufać, coś w tobie już zaczęło się zmieniać. Możesz tego od razu nie zauważyć, ale ta decyzja o oddaniu kontroli Bogu już łamie łańcuchy, które trzymały cię w niewoli przez lata. Duch Święty porusza się w tobie, a gdzie On jest, tam jest wolność. Czujesz to? Ten ucisk w klatce piersiowej, który cię dusił, ten niepokój, który kradł ci sen, ten strach przed przyszłością, który cię paraliżował. To wszystko zaczyna tracić nad tobą władzę, ponieważ teraz nie próbujesz już trzymać lejców swojego życia drżącymi i zmęczonymi rękami. Teraz oddajesz wszystko w ręce tego, który nigdy nie zawodzi. I musisz zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Ta decyzja nie oznacza, że wszystko zmieni się z dnia na dzień. Proces trwa. Bóg nadal będzie pracował nad obszarami twojego serca, które wymagają ukształtowania. Nadal będziesz stawiać czoła wyzwaniom. Nadal będą chwile, kiedy wątpliwość będzie próbowała się wkraść. Ale różnica polega na tym, że teraz nie jesteś już sam. Teraz wiesz, że Bóg kieruje każdym twoim krokiem. Teraz nie musisz już wpadać w panikę, gdy sprawy nie idą zgodnie z planem. Teraz możesz po prostu wziąć głęboki oddech i powiedzieć: ufam Ci, Panie. I uwierz, to jest klucz do życia w pokoju.
Pokój, którego szukasz, nie polega na braku problemów. Polega na obecności Boga pośród nich, ponieważ teraz nie musisz już bać się jutra. Teraz nie musisz już próbować wszystkiego zrozumieć. Teraz nie musisz już się wyczerpywać, próbując kontrolować to, co nigdy nie było pod twoją kontrolą. Duch Święty jest w tobie. On jest twoim przewodnikiem. On wie dokładnie, gdzie cię zaprowadzić. I On nie zostawi cię w połowie drogi. Być może już wiele razy zaczynałeś i przestawałeś. Być może już wcześniej próbowałeś zaufać, ale coś sprawiło, że się wycofałeś. Ale tym razem jest inaczej. Tym razem nie tylko próbujesz. Ty się poddajesz. Tym razem to nie tylko chwila emocji. To stanowcza, świadoma decyzja, by żyć życiem kierowanym przez Ducha Bożego. A to wszystko zmienia. Rozumiesz? Czujesz to? Ciężar jest usuwany. Zamęt ustępuje jasności. Strach ustępuje wierze, a ta wiara zaprowadzi cię w miejsca, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Myślisz, że twoje marzenia są wielkie? Bóg ma coś jeszcze większego. Myślisz, że znasz najlepsze ścieżki? Bóg widzi dalej. Myślisz, że możesz wszystko zaplanować? Bóg napisał każdy szczegół twojej historii, zanim się urodziłeś. A teraz, gdy jesteś gotowy, by naprawdę za nim podążać, On cię zaskoczy. Czuję w sercu, że są tutaj ludzie, którzy wkrótce wejdą w najlepszy etap swojego życia. Ponieważ teraz, w końcu, pozwalasz Bogu być Bogiem. Poddajesz się całkowicie. A to oznacza, że to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. Ale posłuchaj uważnie. Nie próbuj biec przed czasem. Krocz w rytmie Boga. Każdego ranka, gdy się obudzisz, powiedz: Duchu Święty, prowadź mnie dzisiaj. Pokaż mi, co mam zrobić. Kieruj moimi krokami. A potem zaufaj, nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że zrobisz następny krok. A pewnego dnia, gdy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że Bóg prowadził cię przez cały czas. Więc nie oglądaj się już za siebie z żalem. Nie patrz już w przyszłość ze strachem, po prostu zaufaj i idź. Bóg ma dla ciebie przygotowane coś potężnego. A dzisiaj, teraz, jest początek tej nowej podróży. Podróży, w której Duch Święty jest twoim przewodnikiem. A jeśli On jest twoim przewodnikiem, możesz być pewien jednego. Nigdy więcej się nie zgubisz. Udostępnij ten błogosławiony film, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca za to, że jesteś częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg was wszystkich błogosławi. Do zobaczenia.